Uwaga! Autor tego filmiku bezczelnie ściąga przywitanie użytkownika Zagrajmera, znanego wszystkim jako Minecraft Blow. Także prosimy o niezgłaszanie filmiku jako naruszenie praw autorskich. Dziękujemy.
Siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Diana Testiana, a tu przed wami właśnie przegląd, taki krótki przeglądzik, w którym pokażę wam parę rzeczy, których nie widzieliście na Facebooku, czy też widzieliście może. Niektórzy nie mają Facebooka lub, no oni nie istnieją, ale nie mają Facebooka albo po prostu nie chce im się patrzeć, to zrobiłam wam filmik poświęcony tym oto pracom. Zaczynamy! Bum, ck, psz.
Ty kradzieju, jak mogłaś ukraść Blowowi przywitanie? I jeszcze bezczelnie ukradłaś na Zapytaj Beczkę przywitanie się, taki jego prawdziwy, taki... <laughs> Jak mogłaś? Unsub, unsub, unsub przez ukreskowane.
Nie, moi drodzy. To jest głównie filmik robiony dla żartu. Nie, nie wyśmiewam się z nich i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tłumaczyła. No i zaczynamy. Dzisiaj będą troszeczkę mniej suche filmiki. Nie jak zwykle, że gadam, tylko to gadam i to jest to, to jest to i tak potrzebujecie. Ale postaram wam troszeczkę przysporzyć, <laughs> nie przysporzyć, wam troszeczkę dać uśmiechu na twarzy. Mam nadzieję, że spodoba wam się ten filmik, gdyż będzie on robiony troszeczkę inną zasadą niż tamte poprzednie. No dobra, pierwszą rzeczą, której nie widzieliście, ci, którzy nie widzieli na Facebooku, u mnie lub u Madzi, to jest świąteczna Madzia. O. A to jest sceneria, właśnie przed chwilą zrobiłam, więc tak jest chyba fajniej. Napiszcie mi w komentarzu, czy wam się bardziej to podoba. Dobra, kolejną rzeczą, której nie widzieliście. A właśnie, jeszcze do porównania. To jest stara Madzia, to jest nowa Madzia. To jest nieświąteczna Madzia, to jest świąteczna Madzia. To jest Madzia z owłosionymi nogami, tak niektórzy mówili. A to jest zwykła Madzia z czapeczką zrobioną z filcu i tu też z filcu jest. I tu jest z filcu. Wiem, że światło źle pada, ale tak musi być. No, i tu jest czapeczka zdejmowana. Czapeczka też robiłam. Chyba najwięcej poświęciłam czasu nad czapeczką niż samym zrobieniem Madzi, ale to szczegół.
No, tu macie sobie do obejrzenia, jeszcze to jest stara Madzia. Tak na tym, tak na Facebooku, na tle jej wiem o tym, nie musicie mi mówić. Jestem za to jej wdzięczna i właśnie ją z tej strony pozdrawiam. Tak, <laughs> będę po kolei pozdrawiać wszystkich youtuberów, którzy uwierzyli we mnie i pomogli mi się wybić. Dziękuję wam serdecznie. To zobaczcie teraz link do kanału Madzi i do ich Facebooka. Tu. No dobra, kolejną rzeczą, której jeszcze nie widzieliście, jest Święty Mikołaj. Tak, moi drodzy, to jest Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj. Troszeczkę wam zniżę to. O, tak będzie lepiej. I to jest właśnie Święty Mikołaj. To jest gwiazdka, to jest pompon z czapką, <laughs> czapka z pomponem i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Mikołaja tu stawiamy za Madzią. Madzia trzyma prezenty. Ukradła Mikołajowi bezczelnie prezenty. Kolejną rzeczą, której nie widzieliście, robiłam ją sama i tak jakoś mi wpadło do głowy i ją teraz ciągnę. To jest taka brązoletka. O. O, teraz widać bardziej. Taka brązoletka z jeansu i z takimi ponaszywanymi wzorkami. Z tyłu jest takie ładne zapięcie z koralikami. No i położę wam ją tutaj, żebyście mogli sobie obejrzeć. Może i widać, może nie widać. Dobra, lecimy dalej. Kolejną rzeczą, którą zrobiłam jeszcze przed tym, jak zaczęłam nagrywać, to jest laleczka taka mała laleczka. Wiem, bez rąk. I <laughs> tak odpadł jej, bo mała taka osóbka lubi moje rzeczy dotykać, te z modeliny, i mi troszeczkę popsuła, ale to nic, mi się dalej podoba. To jest, proszę bardzo. O, taka laleczka tutaj ma takie różne, takie sukience, takie coś. Z tyłu ma sukienkę. To jest jeszcze robiona z modeliny Astry. Tu ma buźkę. Oczywiście brak rączek. Rączki były tak złożone tutaj. Jedna była tak i druga była w ten sposób. No i buźka. O. Pozostawię ją wam tutaj, możecie sobie poglądać. Kolejną rzeczą, której jeszcze nie widzieliście, ci, którzy nie patrzą na mojego Facebooka, którego link teraz będzie o tu się wyświetli, o tu. Jak chcecie być na bieżąco, to polecam wam być na Facebooku, gdyż umieszczam tam czasami prace, których nie mam czasu nagrywać. Dobra, kolejną rzeczą jest takowy słonik. O, tu będzie lepiej widać. Słonik ma na imię Marcepan i ma już swoją małą właścicielkę.
Kolejną rzeczą jest Power Rangers! Dla takiej małej osobki, która mnie o to poprosiła. Także jak miałam troszeczkę czasu, to jej coś tam wykombinowałam. Także wiecie, ja nie oglądam, ale ta mała osóbka bardzo, bardzo lubi i poprosiła mnie właśnie, czy bym mogła jej takie coś zrobić. No to zrobiłam. Tadam. Kolejną rzeczą, której jeszcze może nie widzieliście, nie będziecie jej widzieć na Facebooku, bo jeszcze nie jest dokończona tak do końca, to jest taki, to będzie dziewczynka, tylko że tutaj ładnie naszyję kokardeczkę taką fioletową, jak będę miała aż fioletową nitkę. No ale trudno, będzie taka fajna dziewczynka, do tego jeszcze będzie chłopczyk. To już wtedy jak właśnie zrobię chłopczyka, to wstawię wam zdjęcie na Facebooka, albo zrobię oddzielny filmik jako kolejne takie przedstawienie moich prac. Kolejną rzeczą, której nie widzicie i nie wiem, czy będziecie widzieć, gdyż nie wiem, czy ja ją skończę, jest taki fajny... Poznajecie tę grę? Mario, moja gra dzieciństwa. Jeszcze ten był Game Boy, ten taki fajny, czarno-biały. Jak się grało w te gry różne, naprawdę. Nie wiem, czy ja go skończę, bo to z tym jest w huk roboty, naprawdę. Jest tyle z tym, to trzeba kolejno, każdą niteczkę trzeba oddzielnie przyszyć. Naprawdę to jest ciężkie, ale przekonamy się. Kolejną rzeczą, którą już chciałam wam przedstawić, to jest, wiecie już, żeby na dowód dla mojej koleżanki, że ja to robię sama, to jest husiel. Husiel. Jedna z rzeczy, która mi najlepiej wyszła. Jestem z niej bardzo zadowolona, fajnie to wygląda ogólnie. Tylko taka pierwsza praca. Tu wam go stawiam, możecie sobie poglądać. Taką rzeczą poboczną, którą robiłam dla pewnej osóbki, to jest model zęba. Ha, ha, ha. Tak to jest, tak kochani, to jest model zęba. Dla tych o słabej psychice polecam wyłączyć teraz ten film. Teraz kolejna obrzydliwa rzecz. Ludzkie mięśnie. Tak, dowiedzieliście się mnie troszeczkę więcej. Interesuję się anatomią itp., itd., itp., itd. I nieważne, co ja tam chciałabym robić w życiu i tak dalej. Tam nie musicie tego wiedzieć. Kolejną rzeczą, którą już wiedzieliście, miała dużo wyświetleń i kasa. Nie, nie mam kasy, bo nie mam partnerstwa i mnie na kasie nie zależy i nie zwracajcie się do mnie z uwagami, czy chcę mieć partnerstwo. Master Czułek, brat bliźniaka z KKF-a, chociaż to nie jest na 100% potwierdzone. Mandzio, Lord Mandero. No, macie tu przed sobą Mandzia we własnej osobie. Niestety jeszcze bez okularów, gdyż to robione było przed jego tajemniczą zmianą skina. Tu jest Rezi.
Ale mamy już tu rzeczy. Jeszcze coś dołożę. SKKF. Tak, to jest SKKF. Bezczelnie ściągnęłam jego skin z brzuską. <gasps> Dzięki SKKF-ie przekazuję ci podziękowania za to, że napisałeś bardzo fajny komentarz. Dzięki, dzięki, dzięki. Ops. No i tu jest diaks i tak dalej. Taki przeglądzik. Cium, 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 cium. Skin jest w 100% taki sam jak tamten skin. Wiecie który? Starszy, bo teraz zmienił sobie na Mario. A ja to myślę, będę miała aktualny skin. Fajnie, nie? Jak nie wrócisz do tamtego skina, to ja ci coś zrobię, wiesz? Tak, o właśnie, zapomniałam podziękować. Dziękuję i Mandzią, i Mandziowi. <laughs> Dziękuję Mandziowi. O właśnie, położyłam. Dziękuję Mandziowi, Reziemu i Masterczułkowi za to, że napisał, że to jest mega. Dzięki, dzięki, dzięki. Tak, będę się po kolei pokazywać dla was okropne, odrażające linki do ich kanałów. Tak, to jest reklama. To jest prawdziwa reklama. Nie, moi drodzy, to jest podziękowanie dla nich za to, że mi pomogli. Jeszcze raz dzięki. Kolejną rzeczą... Długopis. Kolejną rzeczą, którą chciałam pokazać, jest Blow. Tak, moi kochani, to jest Blow, od którego ściągnęłam, tak bezczelnie ściągnęłam. Powitanie? No. Nie, beczki wam nie pokażę, bo nie mam zrobionej. <laughs> Beczki nie mam zrobionej. Dobra, tu macie Blowa. Podziwiajcie Blowa, moją prawdziwą pracę. Prawdziwą sztukę. No wiecie, troszkę tu uprzątnęłam i będziemy kolejne rzeczy pokazywać. Kolejną rzeczą jest bransoletka. W ogóle nie widzicie, jakie teraz ma kolory. Wiem, jest ciemno jak diabli, ale proszę bardzo, teraz będziecie mogli widzieć. Tak oto ona wygląda. I kolejną rzeczą, którą chciałam pokazać, jest taki oto lurek. Tum, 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 tum. Będziecie mogli zobaczyć go na Facebooku. Nie był mój projekt, ale skopiowałam troszeczkę z tego projektu, który był bardzo podobny, ale troszeczkę, wiecie, przekształciłam. No i jest mój i mam go teraz przy telefonie. O, proszę bardzo, obejrzyjcie go sobie. Tak, mam telefon dotykowy, nie pytać się jaki, bo ciekawy, taki działający i tak dalej. O, tak, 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 tak on wygląda.
Dobra, i tak kolejną rzeczą, którą zrobiłam, zabiorę to. Kolejną rzeczą, którą mam na siłę pokażę. Wam pokażę tą rzecz. Normalnie oniemiejecie z zachwytu. Będzie wam to się śniło po nocach. Będziecie o tym wspominali przez całe życie. Nie wyjdzie wam to z pamięci. Zobaczycie. Dum, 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 dum. O, dzięki za obejrzenie. Nie no, przesadzam. Tak, sorki, pomyliło mi się. Tadam. Chcecie więcej? Nie ma sprawy. Dobra, no to teraz w tej części filmiku chciałabym podziękować wszystkim, którzy mnie wspierali, którzy mnie wspierają. Dla moich wszystkich widzów. Dla moich wszystkich widzów. Także chciałam podziękować jeszcze po kolei. Tu się wam ukażą teraz linki do ich kanałów. Dziękuję serdecznie Madzi, SKKF-owi, Blowowi, Huśkowi i cóż, no i innym. Także chciałam podziękować Mandziowi, Reziamu, temu słodziakowi i jeszcze Mandziowi. Mandziowi. Tak, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, że jesteście, że mi pomogliście. Nie wiem, po prostu dzięki, dzięki, dzięki jeszcze raz. Dzięki.